Cześć, z tej strony oczywiście Czechu, a dziś witam was w takim, można powiedzieć, drugim odcinku, jednak jest to pierwszy odcinek z randomkey.pl, ale drugi, gdzie losujemy sobie gry, które rozdaję wam. No i nieco by tu przedłużać, nie będę nic, po prostu wybieramy, klikamy losuj, to nam losuje, klikamy stop w odpowiednim momencie, by trafić na zajebistą grę. Klikamy. Ok, klikamy odbierz, musimy wpisać swój adres mail. Fuck. Czekajcie, ja sobie muszę wyjąć klawiaturę, bo ja miałem klawiaturę pod spodem. Halo, proszę mi tu nie pisać. Czekajcie, ja sobie wyciszę telefon. Sorry za to nieprzygotowanie. I tak, i wysyłamy teraz SMS-a z kodem. I poczekajcie chwilę i zaraz wpiszę kod i git. Ok, wpisałem już kod i teraz klikamy zatwierdź i zobaczymy, co to za gra. Zobaczymy, co to za gra się wylosowała. Enigmatis 2. No dobra. W każdym razie cokolwiek tu będziecie mieli, ile ona jest warta i czy straciliśmy, czy zarobiliście. I dodam jeszcze, że możecie wygrać te gry, pisząc jakikolwiek komentarz. Może być to chcę grę, fajny film, kropka, cokolwiek. I ja po prostu wyślę wam to na maila. Tak jak w poprzednim losowe granie, gdzie też wysłałem, mam nadzieję, że sprawdziliście skrzynkę mailową, bo wysłałem wam tam kody. Ok, i kolejny tutaj musimy wpisać swój adres. Odbieramy SMS-em i wpisujemy kod. Ok, i zobaczmy, co to jest. Oby coś dobrego, błagam. All my gods. Okej, no to w każdym razie to leci do was. I myślicie, że to już koniec? Nie, to nie jest koniec, bo jeszcze dodatkowo wylosuję jeszcze jedną grę, ale nie na waszych oczach. To będzie niespodzianka, więc cokolwiek wypadnie, to będzie Far Cry, GTA, cokolwiek, leci to do was. Więc to będzie niespodzianka teraz, ta trzecia gra, ja ją sobie wylosuję już poza odcinkiem. I tą trzecią grę też możecie wylosować, więc trzy osoby dostałem nagrodę pod jednym warunkiem. Widzę 8 łapek w górę. 8 łapek w górę, rozdaję wam te gry. Musicie, wysyłajcie znajomym, by łapkowali, piszcie komentarze. No i to wszystko. I odbierzcie te trzy gry, a może coś w tej trzeciej będzie o wiele lepszego. Dzięki, że obejrzeliście. Cześć i na razie do kolejnych gier, gameplay, czy RANDOMKEY, czy openingów, czy cokolwiek. Cześć!